Dlaczego moja żona nie chce ze mną sypiać? To jest naprawdę częsty problem, nad którym pracuję i postanowiłem nagrać odcinek na ten temat, dlatego że to wcale nie jest tak prosto wyjaśnić. I muszę przyznać, że jest tak wiele poziomów tych takich nieporozumień, które powodują, że dochodzi do takiej sytuacji, że pracując z klientami coraz bardziej odkrywam i też uczę się, jak to prostować, jak im <laughs> wyjaśnić, z czego wynika ta sytuacja. I dzisiaj też miałem klienta, z którym rano pracowałem na ten temat. I co ciekawe, bardzo często wynika to z tego, że z jednej strony mężczyźni szanują kobiety, to co one mówią, a część kobiet w sumie nie wie, dlaczego ona nie chce sypiać ze swoim partnerem. I bardzo często, jak są przyciśnięte do muru, to powiedzą cokolwiek. Albo powiedzą coś, co akurat tego dnia najbardziej im doskwiera. I ci mężczyźni niestety są tak oddani, jakby tacy prostolinijni, że oni słuchają tych rzeczy i biorą to na poważnie. I na przykład miałem klienta, który miał ileś firm, dobrze mu działał biznes, to wszystko funkcjonowało, ale zaniedbywał i w ogóle nie rozumiał natury kobiet, zaniedbywał inne rzeczy i w momencie, kiedy ta sypialnia przestała działać, to żona w pewnym sensie, żeby mieć taką łatwą wymówkę, powiedziała mu, że, że on za dużo pracuje i że to dlatego ta sypialnia nie działa. No i on, bo mężczyźni mają tak, że wszystko muszą przemyśleć, zrozumieć i jak już coś mówią partnerowi czy komuś innemu, to to jest na poważnie. Oni to przemyśleli, sprawdzili, przetrawili i jak już coś mówią, to to takie jest. I o to się można oprzeć. I mężczyźni są przekonani, że kobiety, jak się je o coś pyta, mają taki sam proces. I że jeżeli już kobieta coś mówi, to to jest na poważnie, to jest przemyślane i że jeżeli oni tego nie wezmą pod uwagę, nie traktują tego poważnie, to jest brak szacunku do swojej partnerki. Bo oni by się czuli nieszanowani, gdyby w ten sam sposób ktoś potraktował ich. A u kobiet bardzo często jest to przypadkowa rzecz, to co one mówią, i to wcale nie jest tak głęboko przemyślane. I w pewnym sensie ja uczę mężczyzn, żeby nie do końca słuchali tego, co kobiety mówią. I wiem, że teraz wiele kobiet się może na mnie obrazić, że jak to, kogo ty z nas robisz. I oczywiście są, są naprawdę dojrzałe, samoświadome kobiety, które wykonały wewnętrzną pracę i któr-, z którymi warto jest rozmawiać i warto jest słuchać tego, co one mówią i się o to oprzeć. Dlatego, że to wynika już z głębokiej samoświadomości tych kobiet. I jeżeli macie szczęście być z taką partnerką, to oczywiście rozmawiajcie z nią, bierzcie to pod uwagę, bierzcie to na poważnie. Natomiast trzeba zrozumieć, że kobiety jednak w dużym stopniu napędzane są emocjami i te emocje się ciągle zmieniają, jak pogoda. I bardzo często ta odpowiedź jest wynikiem aury, która właśnie <laughs> nastała w danym momencie, a nie głębokiego przemyślenia całego tego procesu. I błąd, jaki mężczyźni popełniają, i wielu moich klientów pytało się swojej partnerki, o co chodzi, ona im coś odpowiadała i oni zmieniali całe swoje życie w oparciu o tą odpowiedź. Rezygnowali z biznesów, rezygnowali z wychodzenia z kumplami, bo mówiła, że za mało czasu spędzasz z rodziną, z dziećmi. I doprowadzali do takiej sytuacji, że pracujemy razem w domu, że spędzamy czas z dziećmi, że odcinamy się od, od innych, od męskich przyjaciół, od jakichś sensownych aktywności. Zaczynamy trochę tyć, zaczynamy trochę tracić atrakcyjność taką fizyczną, seksualną. Nawet dzisiaj dostałem wiadomość od jakiejś kobiety, czy ona może wysłać mężczyznę do mnie na, na konsultację, bo ona chodzi na siłownię, ćwiczy, prosi męża, żeby robił pompki, robił różne inne rzeczy, a i nie wie, jak go do tego zmusić, nie? I bardzo często tak jest, że, że po prostu mężczyźni rezygnują z różnych takich właściwych zachowań, które wcześniej działały i przynosiły im naprawdę dobry skutek, w imieniu, jakby w wyniku tego, co kobieta kiedyś tam do nich powiedziała. I potem nagle są w miejscu, w którym już to wszystko nie działa, nie ma seksu, nie ma namiętności, ten mężczyzna przestaje być męski i on już nie wie, co dalej robić, a kobieta się coraz bardziej od niego odsuwa. I jak sobie z tym poradzić? Po pierwsze, jeżeli masz partnerkę, która naprawdę jest samoświadoma, która ma kontakt ze sobą i to, co mówi, jest autentyczne, bo wykonała tą wewnętrzną pracę, słuchaj i rozmawiaj z nią i dojdziecie sobie. Na pewno ona ci podpowie równe, różne rzeczy, których ci brakuje. Natomiast nie tylko większość kobiet, ale większość ludzi nie ma kontaktu ze sobą, żyje w takich swoich przekonaniach, fantazjach, koncepcjach na swój temat i nie mają głębokiego kontaktu ze sobą na takim mm, szczerym, prawdziwym poziomie i wówczas raczej należy stosować takie ogólne zasady, które działają i które zmieniają życie. I ja, pracując z mężczyznami, uczę ich, zwłaszcza poprzez męskie grupy, bo to jest najlepsze miejsce, gdzie mężczyźni w towarzystwie kilku mężczyzn się tego uczą i wspierają przez trzy miesiące, jak odbudować męskie życie, żeby stać się atrakcyjnym partnerem. Czyli z jednej strony, co zrobić, żeby wyjść z domu, żeby wyjść z tej fuzji, tego sklejenia i zacząć mieć męskie aktywności na zewnątrz. Po prostu wychodzić na siłownię, ubrać się lepiej, stać się takim mężczyzną, który jest w pewien sposób atrakcyjny. Bo bardzo często jest tak, że kobiety postrzegają swojego mężczyznę jako atrakcyjnego w momencie, kiedy inne kobiety go również pożądają. Czyli jeżeli kobieta widzi, że w sumie inne kobiety chętnie by się zajęły tym mężczyzną, to to powoduje, że one cenią swojego partnera i włącza się w nich taki a, taka dynamika, że one się trochę muszą starać, że muszą być atrakcyjne, że muszą być se- seksualne, takie sensualne, namiętne. No bo jeżeli nie, to tam jest kolejka do tego mężczyzny kobiet, które chętnie go przejmą. A w momencie, kiedy mężczyzna zaczyna się zachowywać, staje się takim niańką, tatusiem, siedzi w domu, spędza czas z dziećmi, jest trochę zaniedbany, wykasowuje w sobie tą taką zuchwałość, taki męski power, no to ten mężczyzna staje się coraz mniej atrakcyjny, żadne kobiety się nim nie interesują i żona też przestaje się interesować takim facetem. Więc to jest cały system zaniedbań, do którego ten mężczyzna doprowadził, no i to wszystko trzeba odkręcić. No i teraz często jest tak, że początkowo mężczyzna był zapracowany, rozkręcał biznes. Słuchając tego wszystkiego, co kobieta mówi i też trochę idąc na łatwiznę i trochę leniuchując, wycofał się z tych swoich intensywnych aktywności, ograniczył wychodzenie z domu, rozszerzanie swojego biznesu, rozszerzanie swoich umiejętności takich praktycznych, zawodowych. No i rzeczywiście brakuje pieniędzy i on mówi, no ale przecież o to mnie prosiłaś, nie? Troszeczkę ograniczmy wydatki, zredukujmy nasze życie, ale popatrz, ja spędzam więcej czasu z dziećmi, jestem więcej z tobą, siedzimy sobie w domku, jest ciepło, jest miło. I mężczyźnie się wydaje, że to jest, że on to zrobił dla kobiety i że jej to sprawi przyjemność i ona to doceni i będzie go za to szanować, że przecież on mógł z chłopakami broić i robić te wszystkie rzeczy, a on pozostał z mamusią w domku. Natomiast dla kobiet na głębokim poziomie to nie jest atrakcyjne. Kobiety mówią, że chciałyby, żeby mężczyzna tak robił, ale w momencie, kiedy on tak robi, to one po prostu tracą poczucie bezpieczeństwa i tracą szacunek. I jednak y, warto jest, i często mężczyźni dopiero jak odkrywają, jak już to zrobili, to odkrywają, jakie to ma negatywne skutki, negatywne konsekwencje i potem znowu muszą włożyć pracę, żeby to wszystko odbudować już ze świadomością, ze zrozumieniem, że to była trochę ślepa uliczka. Ta sytuacja, że mężczyźni dostają tak dużo sprzecznych <laughs> sygnałów od tej partnerki i że jak próbują realizować, to w sumie to ich nigdzie nie doprowadza, wcześniej czy później w konsekwencji tworzy taką sytuację, że mężczyzna ma dość, że on już nie wie, co ma robić, że jest taki trochę rozczarowany tą sytuacją, trochę już nie ma energii, żeby próbować następnych rzeczy i wpada w pewnego rodzaju pasywność i mówi, że ja w ogóle nie rozumiem, co, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. Staram się to wszystko robić, staram się ciebie szanować, podążać za tymi twoimi radami, a konsekwencje są coraz gorsze. To często doprowadza do sytuacji, że nagle mężczyzna wpada w pięć lat pasywności i w ogóle nie chce już nic zmieniać. I to jest zazwyczaj moment, kiedy, kiedy, kiedy kobiety czekają, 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 aż w końcu pojawia się w ich życiu facet, który jest męski, jest zuchwały, działa, ma odwagę zdobywać świat i po prostu kobieta zaniedbana, rozczarowana swoim partnerem Często po prostu odchodzi do tego nowego partnera, a ci mężczyźni są załamani i mówią, no przecież ja próbowałem, ja się starałem. I, i chciałbym pokazać, jak dużo jest tutaj takiego nieporozumienia i nieprzejrzystości w tej całej sytuacji. To nie jest tak, jak kobietom się wydaje, że faceci są źli, bo mają w dupie. Chcę opisać, dlaczego mężczyźni się tak zachowują. I to też nie jest tak, że kobiety y, są jakieś, wprowadzają nas w błąd albo nie wiedzą, o co chodzi. Jednak kiedyś to działało w tym sensie, że zamiast słuchać tych wszystkich emocjonalnych rzeczy, mężczyźni po prostu robili to, co mają robić. Czyli budowali swoje męskie życie, zdobywali, walczyli i dzisiaj już nie chodzimy na wojnę, nie walczymy, ale to się wyraża w sferze biznesu, to się wyraża w sferze różnych osiągnięć, kariery, tego, co zdobywamy w naszym świecie, jakiejś pasji. I teraz mój ratunek dla mężczyzn jest taki, że okej, chłopie, zaniedbałeś te rzeczy, wracamy do podstaw, wracamy do korzeni, czyli wracasz do męskich aktywności, wracasz do spędzania czasu z mężczyznami, zaczynasz żyć w taki odważny sposób, patrzysz, jak twoja kobieta na to reaguje, ona początkowo nie będzie temu ufać, początkowo będzie to testować, ale naprawdę już przeprowadziłem tyle męskich grup i tak jak wczoraj skończyłem męską grupę i chłopaki opowiedzieli, jak bardzo od-, odzyskali kontrolę w swoim życiu, jak ich partnerki są zadowolone i jak to działa. I coś, co się wydaje kontrintuicyjne, czyli niesłuchanie tego, co kobiety mówią i jednak robieniu tego, co mężczyzna powinien robić, to się wydaje kontrintuicyjne, to się kojarzy z brakiem szacunku, to się kojarzy z jakimś pomniejszaniem kobiet albo nie, nietraktowaniem ich poważnie, ale to w ogóle nie jest moją intencją, nic bardziej mylnego. Raczej chodzi o to, żeby jednak robić swoje jako mężczyzna, budować napięcie emocjonalne, bo bardzo często ci mężczyźni też cały dzień nie budują napięcia emocjonalnego. Są w pracy, potem wracają z pracy, są z tą żoną, nie ma nic ekscytującego w tym życiu. I kobiety jednak bardzo potrzebują tego, żeby się coś działo emocjonalnie. I w momencie, kiedy my tego nie robimy, no to w naturalny sposób one są nieszczęśliwe i zaczynają inicjować to negatywne napięcie emocjonalne poprzez kłótnie, poprzez różnego rodzaju zadymy. I część mężczyzn, z którymi pracuję już nad tym, jak budować to napięcie emocjonalne, mówi, wiesz co, ja rzeczywiście zauważyłem, że jak ja buduję je pozytywne, to jest fajnie w naszym związku. Jak tylko przestaję, to ona z automatu przeskakuje w to negatywne, ale ciągle coś jest, ciągle się kłócimy. I, i dopóki jest ten balans, taki jak w tańcu, że się zbliżamy, oddalamy, zbliżamy, oddalamy, że ten mężczyzna ciągle generuje różne ciekawe napięcia i takie sytuacje, w których jest intensywność emocjonalna, bo dla kobiet ona się jednak kojarzy z bliskością, to ten związek działa. A w momencie, kiedy mężczyzna wejdzie już w tą pasywność, odpuści i słucha swojej partnerki i robi wszystko, co ona sobie życzy, to wydawałoby się, że to będzie działać, ale niestety to doprowadza do tragedii. Też i jakby ciekawa jest ta praca, co się dzieje, jak mężczyzna wprowadza w to w życie, bo mm, Miałem klienta, który właśnie już to pożycie nie działało ileś miesięcy, żona powiedziała, że mu nie ufa, że ona już nie wie, o co chodzi, ale nie może się na niego otworzyć. I on czuł się taki bardzo rozczarowany tym, że co pewien czas próbował doprowadzić do tego zbliżenia, ona go odrzucała i on był wściekły, chodził po ścianach i jakby w taki, w takim miejscu trafił do mnie. Ja mu powiedziałem, słuchaj, to nie ma sensu, bo to bardzo dużo cię kosztuje. Zresztą ona czuje ciągłą presję i to też nie będzie działać. Ja ci proponuję coś takiego, że przez okres trwania naszej męskiej grupy ty się bierzesz za siebie, odbudowujesz męskie życie. I on się zaczął fajnie ubierać, chodzić na siłownię, odbudowywać po prostu taką przejrzystość. Był bardzo konsekwentny w tej pracy i to rzeczywiście działało. I powiedziałem mu, próbujesz doprowadzić do bliskości dwa, trzy razy w tygodniu. To wszystko. Jeżeli nie, odpuszczasz w ogóle, nie zajmujesz się tym, zajmujesz się swoim życiem, budowaniem swojego męskiego życia. Przestajesz tak świrować wokół tego tematu i po prostu tylko testujesz, czy twoja partnerka jest na ciebie gotowa już, czy jeszcze nie. No i dokładnie minęło trzy miesiące, jak w końcu gdzieś była taka sytuacja, był rodzaj bliskości, już coraz bardziej się do siebie przytulali, już coraz bardziej się do siebie zbliżali i w końcu była taka sytuacja, że pojawił się taki rodzaj bliskości, że jednak już ta żona postanowiła, że na tyle mu zaufała, widząc tą jego transformację, że już chce go wpuścić i chce spróbować, nie? I, i gdzieś tam wszyscy, wszyscy byli szczęśliwi, że tak jak żeśmy rozmawiali na ten temat, że, że jednak się udało, że to działa, nie? Że oczywiście on tam trochę nabroił, więc ona naprawdę testowała to, czy, czy on się zmienia, czy to tylko jest taka ściema i dość długo go sprawdzała, ale ponieważ on był konsekwentny w tej robocie i nie chodziło tylko o to, tylko on po prostu się zajął swoim życiem, to najzwyczajniej w świecie to, za, to zaczęło być skuteczne, cała ta praca i okazuje się, że da się to przetransformować. I ja wielokrotnie widziałem mężczyzn, którzy przechodzili przez tą ścieżkę i potem w sumie też jest ciekawe, że jak się zapyta kobietę, no to co się zmieniło? To ona też nie potrafi do końca powiedzieć. No nie wiem, no jakoś tak już, już ci ufam. <laughs> I w tym słowie wcześniej nie, nie pójdę z tą do łóżka, bo ci nie ufam, jest taki olbrzymi pakiet wszystkiego i ona by nawet nie potrafiła tego wyjaśnić. I potem, no jakoś ci już ufam, już jakoś jest dobrze, też w sumie nic to nie tłumaczy i mężczyzna jakby miał za tym podążać, to by nigdzie nie dotarł. A jednak w momencie, kiedy dostaje ode mnie ten bardzo konkretny zestaw zachowań, co on ma robić, to w efekcie to doprowadza do tej sytuacji, że ta kobieta mówi, no już ci ufam i już, już, już mogę spróbować ponownie, nie? I już jesteś, czuję, czuję atrakcyjność seksualną, już mnie podniecasz, już jednak, już wszystko działa, nie? Mężczyźni potrzebują bardzo przejrzystego systemu Jak mają siebie zmienić, jak mają wprowadzić ten nowy system krok po kroku, jak to zrobić oraz takiego męskiego wsparcia w tym, najlepiej grupy mężczyzn, którzy robią to samo, którzy <laughs> przechodzą przez te same trudności i nawzajem się w tym wszystkim wspierają. I właśnie dlatego tworzę męskie grupy, gdzie mężczyźni wykonują tą pracę i dostają taki jasny, przejrzysty system, dzięki któremu mogą przetransformować swoje życie. Więc jeżeli jesteś zainteresowany taką transformacją, zapraszam Cię na trzymiesięczny proces męskiej grupy, który ja prowadzę, gdzie wraz z innymi mężczyznami będziemy sobie pracować nad tym, jak możesz odzyskać kontrolę nad swoim życiem i wprowadzić całkiem nowe systemy zachowań, które wydają się kontrintuicyjne, a jednak są skuteczne i działają. Zapraszam.